Tutaj ogólnie będą prezentowani wojowie dawni, tysiąclecie państwa polskiego. Chciałem po prostu zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Ta tradycja nasza. Wiele zobaczyłam. Panoramę przede wszystkim, miejsce, w którym mieszkam. No i takie różne historyczne właśnie to podejście do tych kramów. To mnie ujęło, ta historia, bo zawsze się nią interesowałam.
No, fajnie się bawimy, jest tu fajnie, dużo różnych zagadek i tak dalej.
Będzie się toczyła wielka bitwa między wojami. Jest wystarczająco duże, żeby dużo ludzi było z tego zadowolone. To oczywiście jest to odświeżenie kultury względem ludzi. Warto pamiętać, co się działo w przeszłości.
Dzisiaj święto Rękawki, piękna pogoda, niezwykła frekwencja, ale też mnóstwo, mnóstwo atrakcji przygotowanych przez organizatorów, grupy rekonstrukcyjne, zajęcia dla młodszych i tych trochę starszych, ale w tym roku też szczególna okazja, bo tysiąclecie korony, które świętujemy przy okazji. Także Chrobry przejmuje Kraku-, Kraków w tym roku z okazji tysiąclecia, z okazji Święta Rękawki. Wróżba dla miasta na szczęście też wyszła pomyślnie, także liczymy na to, że ten kolejny rok do czasu następnego święta będzie jak najbardziej pozytywny.